Ty, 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 kurwa. Witam ponownie, moi drodzy. Za chwilę przed nami seria finałowa dzisiejszych zmagań w ramach tegorocznej edycji Mistrzostw Świata na dużych skoczniach. Jesteśmy na skoczni w Zhangjiakou. Po pierwszej serii już można powiedzieć, że działo się wiele. Wasiliew wygrywa kwalifikacje, ale w konkursie już mu ryzyko się nie opłaciło, bo niestety wylądował z impetem, uderzając w zeskok. No i oczywiście no w serii finałowej będzie, natomiast e, będzie atakował z dużo niższej pozycji niż to byłoby, gdyby powtórzył wynik e, z kwalifikacji. Także tak to wygląda. Piotr Żyła wielkim, <laughs> a szczęśliwym awansującym w dzisiejszym pojedynku, można powiedzieć, no bo Jewry Marusiak nie ustał skoku. Gdyby Marusiak ustał próbę, Piotrka by w serii finałowej zabrakło. Podobnie Ema Klinec, szczęśliwie awansująca wskutek upadku Hannawalda. Także no, dziwny konkurs, ale zwiastujący wielkie emocje w serii finałowej. Pech Słoweńców na pewno, tak jak, tak jak dzisiaj na Mistrzostwa Świata w Planicy, pechowo Lanišek, pechowo Jelena, no bo Wasiliew w ostatniej chwili wytrącił im awans do serii finałowej. Krótko mówiąc, dlatego, że najdłuższy skok wynosił do tej pory sto trzydzieści sześć i pół metra i taka odległość dawała awans obu Słoweńcom. No ale okazało się inaczej. Na prowadzeniu po pierwszej serii mamy dwóch Austriaków. Prowadzi Aschenwald, drugi jest Clemens Aigner, trzeci Rok Muscle, a więc mamy nowe nazwiska w tej czołówce, proszę Państwa, w tym momencie. Czwarty Davide Bresadola, piąty Mati Król Parkietu, szósty Pius Paszke i Matthew Soukup, potem Yuta Watase z Japonii, potem Giovanni Bresadola, dwóch Włochów w dziesiątce. No i dziesiątkę zamyka Jan Habdas, co ciekawe. Potem mamy Jomu Hada z Maksimoczkinem, Zografski, Kuba Wolny, który wiele wskazuje na to, że zostanie nowym liderem mistrzostw. Potem mamy Muminowa, Stefana Hula, Martina Hamana, Petera Prevca, Graneruda, który jest dziewiętnasty, potem Wacław do Komseła, Luki Shimizu. Przegranymi systemu K O, proszę Państwa, Kasper Juroszek, Rumoren, Sztursa i Wellinger, a wygranymi Kostati Schmidt, Zonderbosen Eriksen, Emma Klinec i oczywiście Piotr Żyła. Tak to wygląda pokrótce, prawda? Sara Tyler kontynuuje swój dobry marsz w tym turnieju, bo rzeczywiście będzie dzisiaj dążyła na pewno do tego, by awansować na drugie miejsce w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata. Na to ma dzisiaj patent, więc kto wie, być może szansę swą wykorzysta. Zerkamy, proszę Państwa, za chwilę jeszcze na yy, klasyfikację łączną, czyli po usunięciu zawodników. Ale tak, bez awansu jeszcze dzisiaj Wellinger, na przykład Klemens Murańka, prawda? Cene Prevc szczególnie zaskoczył, że nie awansował mimo drugiego wyniku kwalifikacji. Tom Hilde nie wykorzystał szansy, Anders Bardal. Także wielu wielkich zawodników no dzisiaj po prostu przegrało z warunkami, można powiedzieć. Zobaczmy, jak wygląda trzydziestka dzisiejszej serii finałowej. Dokładnie tych zawodników mamy trzydziestu pięciu. No, w tym gronie siedmiu nie miało skoku optymalnego, można powiedzieć, prawda? No bo to albo skok z upadkiem, albo krótki skok. Yy, więc normalnie nie powinien awansować, gdyby to był system K O, a jednak to się stało.
Yy, dwudziestu ośmiu zawodników realnie będzie walczyło o wysokie cele dzisiaj. Tak to wygląda. No widzimy, ostatni jest Marusiak, potem Piotr Żyła, Jakobsen z Hannawaldem, Jan Matura, Ema Klinec, Wasiliew, a potem już będą tych, którzy będą walczyć o nieco więcej. O nieco więcej pozytywnych wrażeń. Czy to się uda? Oczywiście się przekonamy. Już niebawem. Przed nami seria finałowa. Zaczynamy! Zaczynamy ostatnie piętnaście minut relacji. Jewrej Marusiak rozpoczyna serię finałową. W pierwszej serii no ryzykował upadek, ale skutecznie, bo awansował do serii finałowej. sto trzydzieści dwa metry. Teraz podobny skok z telemarkiem. sto trzydzieści i pół metra. No jest ten plus, że tym razem telemark, więc być może miejsce swoje poprawi. sto trzydzieści i pół metra, noty po dziewiętnaście i pół. Także no jest ten oczywiście mały plusik przy jego nazwisku na pewno za ten skok finałowy. Yy, teraz Piotr Żyła. Że Piotrek będzie lepszy. No jest, brawo. Piotrek zdecydowanie lepiej niż w pierwszej serii. Co cieszy oczywiście i będzie motywować na pewno do dalszej walki tutaj. Bez wątpienia. sto trzydzieści trzy i pół metra, nieco niższe noty, no ale, ale odległość była. Piotrek o siedem punktów przed Marusiakiem, więc udowadnia swoją wyższość, dlaczego wygrał w tym pojedynku. Teraz Sven Hannawald. Ej, proszę bardzo. Fatalny skok Hannawalda, ale ogólnie w serii filmowej, a nie w pierwszej serii, prawda? sto trzy i pół metra, tym razem zawalił próbę. No, nie trafił po prostu, nie trafił. Tutaj ewidentnie skok spóźniony, no i ostatnie miejsce Hannawalda. No, ale przetarcie dla niego jest chyba najważniejsze dzisiaj. Teraz Anders Jakobsen. sto trzydzieści cztery metry w pierwszej serii. Teraz Jakobsen podobnie, jeśli chodzi o metry, sto trzydzieści dwa i pół. Noty dziewiętnaście, ale przegrywa z Piotrem Żyłą. Piotr Żyła wciąż prowadzi o osiemdziesiąt punktów przed Norwegią. Teraz Jan Matura. sto trzydzieści pięć metrów i trzydzieste pierwsze miejsce po pierwszej serii Czecha. Teraz będzie przed, przed Piotrkiem Żyłą. sto trzydzieści pięć metrów ponownie i noty. cztery dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół, nie dodać nic ująć, prawda? Dominacja z jego strony. No i prowadzi o osiem punktów przed Piotrem Żyłą, ale oczywiście prowadzenie zasłużone. Tutaj nic nie stało się przypadkiem. Teraz Ema Klinec, walcząca o honor skoczkiń dzisiaj. sto dwadzieścia trzy i pół metra. No miała dużo szczęścia w swoim pojedynku, że awansowała. Teraz skok finałowy to tak jak u Hannawalda, słabiutko wygląda. sto osiem metrów. A Hannawalda oczywiście pokonuje finalnie, no bo pokonuje go niespełna dziesięć punktów, ale obaj na końcu stawki dzisiaj. Jeśli chodzi o tę serię finałową. Teraz Dmitrij Wasiliew. sto trzydzieści osiem metrów.
I ten pechowy upadek. Skok finałowy to już oczywiście majster tego przypadku, bo znowu skacze ładnie, sto trzydzieści pięć metrów. Noty dziewiętnastki jest drugi. Przegrywa tylko z Janem Maturą i tylko punkt jedną dziesiątą, więc no, Wasiliew daje dzisiaj bardzo dużo z siebie, bo trzy skoki na wysokim poziomie. Gdyby nie upadek z pierwszej serii, być może <laughs> byłby w zupełnie innym miejscu. Sander Boasson Eriksen sto dwadzieścia dziewięć metrów. Teraz dobry skok w serii finałowej Eriksena, sto trzydzieści dwa i pół. Wystarcza skok do prowadzenia w tym momencie. Noty średnio po dziewiętnaście i pół punktu. Norweg przed Janem Maturą o pięć i dwie dziesiąte punktu. No bo teraz już rozpoczynamy tych, tych zawodników, którzy swoje skoki ustali, więc mają trochę wyższe noty od pozostałych. Konstantin Schmidt teraz. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. A teraz pięknie, tak jak w kwalifikacjach teraz jego skok wyglądał. sto trzydzieści cztery i pół metra. Bardzo konkretny skok i ładny. Noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół. Konstantin Schmidt teraz przed Eriksenem o pięć i pół punktu. Teraz przed nami Domen Prevc, reprezentant Słowenii. Na półmetku dwudziesty szósty po skoku na sto dwadzieścia dziewięć metrów. Teraz Domen stara się skoczyć dłuższy skok, widzimy. <clears throat> sto trzydzieści trzy metry. Noty dziewiętnastki i druga lokata dla Domena, a więc dobra postawa Domena. Emma Klinec już niekoniecznie, ale Domen swój honor broni niejako. Teraz Andreas Wank, dwudziesty piąty po pierwszej serii, po skoku na sto trzydzieści metrów. Teraz Andreas Wank, nieco dłuższy skok również, ale będzie chyba trzeci. sto trzydzieści jeden i pół, nawet czwarty. No to dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół widzimy minimalnie. Wank przegrywa z Eriksenem o pół punktu. No i teraz Ville Larinto, proszę Państwa. Na półmetku dwudziesty czwarty po skoku na sto dwadzieścia dziewięć metrów. Larinto. Zobaczmy, czy postara się o dobry wynik. No jako tako. sto trzydzieści jeden metrów. Noty dziewiętnaście, osiemnaście, pół, piąta lokata Larinto, a więc no tak sobie, a z drugiej strony wiadomo, długo dwa skoki ustane, bo przynajmniej to nota w miarę solidne dzisiaj. Teraz Anders Hore. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Anders Hore teraz yy, podobna postawa, jak się okazuje. Yy, sto trzydzieści metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, pół jest piąty, minimalnie przed Larinto o jedną dziesiątą punktu. No i teraz Sara Tajner, na którą chyba liczymy najbardziej, że w tej chwili odrobi trochę tych strat. Na półmetku dwudzieste drugie miejsce, ale nie poprawi się zbytnio w serii finałowej, tym razem niestety. sto dwadzieścia siedem metrów, noty po osiemnaście i pół, dziewiąta lokata. Będzie w trzydziestej, ale przegrywa z dwoma zawodnikami, którzy mieli upadki, czyli z Janem Maturą i z Dmitrijem Wasiliewem.
No, ale miejsce w trzydziestce będzie, także także jak wynik oczywiście solidny, można powiedzieć. Raruki Shimizu. Wygląda, że Sara Tanner miała oba skoki ustane, bo to zawsze troszkę też uspokaja w jakimś stopniu. E, Raruki Shimizu sto trzydzieści dwa i pół metra, teraz sto trzydzieści jeden i pół. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Raruki Shimizu na drugim miejscu. E, a więc przed Domenem Prevcem za Konstantynem Schmidtem, do którego traci dwa i pół, trzy, dwa i pół punktu, tak. E, Shimizu traci do Schmidta. Teraz Vincent Descombes Sevoie. Na półmetku dwudzieste miejsce po skoku na sto trzydzieści jeden metrów. No zobaczmy. Mm, teraz ładny skok również. Było sto trzydzieści jeden, teraz sto trzydzieści dwa i pół, a noty wysokie, dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu dają prowadzenie dla Francuza. O punkt i jedną dziesiątą wyprzedził teraz Konstantina Schmidta i Savoie, co najmniej dwudziesty w tym konkursie ukończy zawody. Teraz Halvor Egner Granerud. Halvor Egner Granerud na półmetku dziewiętnasty, sto trzydzieści dwa metry. Seria finałowa Graneruda to też oczywiście udany skok, ale chyba nie będzie prowadzenia. Będzie miejsce trzecie. sto trzydzieści jeden i pół metra. No to dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, więc szczęście, nieszczęście, bo to jest wynik dobry Graneruda, no ale nie rewelacyjny. E, teraz Peter Prevc. sto trzydzieści dwa i pół metra, osiemnaste miejsce po pierwszej serii. Teraz trzeba szybko wrócić do właściwej formy, żeby zaatakować. No i właśnie, sto trzydzieści cztery metry Petera Prevca, noty po dziewiętnaście i pół punktu, Pero nowy, nowym liderem konkursu. O trzy i cztery dziesiąte przed Savoie, niejako broni honoru Prevców. No bo Domen szósty, Pero na pierwszym miejscu w tym momencie. Martin Hamann, sto trzydzieści trzy metry. Po pierwszej siedemnasty Hamann teraz nieco gorzej. sto trzydzieści i pół. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, piąte miejsce. Lepiej Konstantin Schmidt wypadł. Schmidt trzeci, Hamann piąty, Wank dziewiąty. Zostały jeszcze tylko Pius Paschke z niemieckich skoczków. Przed nami Stefan Hula. Na półmetku szesnasty po skoku na sto trzydzieści trzy metry. Stefan sobie mówi niewiele krócej na szczęście, więc będzie wysoko Stefan. sto trzydzieści dwa metry, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, trzecie miejsce. Minimalnie przed Schmidtem, tuż za Savoie. No i teraz Sebastian Muminow. piętnasty po pierwszej serii Kazak, sto trzydzieści dwa i pół metra. W serii finałowej Muminow skacze dalej. I jest prowadzenie, bo zaryzykował skutecznie. sto trzydzieści cztery metry, noty dziewiętnastki, minimalnie liderem. Ex aequo z Peterem Prevcem. Obaj na pierwszym miejscu, no bo Muminow trochę stracił na notach, najwidoczniej względem Petera Prevca. Jakub Wolny.
Wpadka Kuby, no ale to nie zmienia faktu, że będzie nowym liderem mistrzostw. sto trzydzieści cztery i pół metra, teraz sto dwadzieścia trzy, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół, punktu jest dopiero siedemnaste, więc podobnie jak Sara Tajner, dzisiaj wynik oczywiście sobiutki na tle najlepszych, ale w kontekście klasyfikacji ogólnej będzie i tak oczywiście awansował na pierwsze miejsce, bo jako jedyny oddał komplet skoków na tych mistrzostwach. Teraz Władimir Zografski, sto trzydzieści trzy metry, teraz cudowny skok, ale z upadkiem Zografskiego, sto trzydzieści pięć i pół metra, noty dwunastki, jest szesnasty, pokonuje Sarę Tajner i Kubę Wolnego, ale szału nie ma. Duży awans Wasiliewa, bo Wasiliew będzie co najmniej dwudziesty szósty, a był dwudziesty dziewiąty. Mówię duży awans, no bo w kontekście oczywiście tego, że miał upadek w pierwszej serii. Teraz Maksimoczkin, sto trzydzieści cztery metry. Teraz Maksimoczkin sto dwadzieścia osiem i pół, noty dziewiętnastki, Rosjanin dziesiąty w tym momencie. Zadowolony procent przed Eriksenem. Teraz zostało no, tylko jedenastu zawodników. Yumo Harada. Yumo Harada sto trzydzieści cztery metry w pierwszej serii, jedenaste miejsce. Teraz Japończyk trzyma poziom z pierwszej serii, można powiedzieć. sto trzydzieści trzy i pół metra. Nieco niższe noty powodują, że będzie na miejscu trzecim. No bo gdyby noty były dziewiętnastopunktowe, byłby na pierwszym miejscu. A tak minimalnie przegrywa to pierwsze miejsce o punkt i dwie dziesiąte. Spycha na czwarte miejsce Pasana do Kopsebła. A teraz Jan Habdas. I rozpoczynamy najlepszą dziesiątkę pierwszej serii. Jan Habdas na półmetku dziesiąty po skoku na sto trzydzieści trzy i pół metra, proszę Państwa. Teraz e, ładny skok Habdasa. sto trzydzieści dwa metry. Noty po dziewiętnaście i pół. Habdas najlepiej w turnieju oczywiście, bo dzisiaj będzie na pewno na co najmniej trzynastym miejscu. W tej chwili minimalnie przegrywa z Yumo Haradą o jedną dziesiątą punktu. No teraz Giovanni Bresadola. Dziewiąty po pierwszej serii. No mamy rodzinę Bresadoli oczywiście w czołowej dziesiątce Giovanni i Davide. Giovanni w serii finałowej trochę krócej, no ale to dobry skok Giovanniego. sto trzydzieści metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, ósma lokata. W najgorszym wypadku będzie na miejscu szesnastym. Teraz Yuta Watase. Drugi i, i ostatni z Japończyków w tej serii finałowej. Yuta Watase sto trzydzieści pięć metrów. W serii finałowej nieco krócej, ale to jest dobry wynik Yuta Watase. sto trzydzieści dwa i pół metra, noty trzy dwudziestki, dwie po dziewiętnaście i pół i mamy Japończyka na pierwszym miejscu w tym momencie. O, dokładnie metr wyprzedził Muminowa i Petera Prevca. Yuta Watase i Harada obaj w czołowej dziesiątce skończą zawody. A więc no, honorowo sobie odpali z nawiązką Japończycy. Pius Paszkę.
sto trzydzieści cztery metry. Paszkę broni honoru Niemców z kolei. Tym razem sto trzydzieści pięć metrów, czyli metr dalej niż w pierwszej serii. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Paszkę na prowadzeniu. O trzy i dwie dziesiąte punktu przed Yuto Watase. To może być skok nawet na podium oczywiście w tej sytuacji. Matthew Soukup. sto trzydzieści cztery metry Kanadyjczyka w pierwszej serii, szósta lokata. Teraz Soukup też trafia jako tako, ale skok krótszy i z upadkiem, a więc Soukup straci sto trzydzieści dwa metry z upadkiem i spadek. Spadek na miejsce nawet trzydziesty pierwszy w tym momencie. Piotr Żyła zyskuje na tym, bo Piotrek będzie w najgorszym przypadku dwudziesty, e, trzydziesty, przepraszam. No a dla Soukupa grozi miejsce trzydzieste drugie. Mati Król Parkietu teraz. Na półmetku mamy piąte miejsce, sto trzydzieści cztery metry, teraz powtarzalnie mniej więcej. sto trzydzieści trzy i pół i brawo! sto trzydzieści trzy i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, druga lokata, będzie czołowa szóstka co najmniej dla nas dzisiaj. Minimalnie przed Yuto Watase, tuż za Piusem Paszka, a przed nami Davide Bresadola. Drugi i ostatni z Włochów, na półmetku czwarty dzisiaj. E, po skoku na sto trzydzieści pięć metrów. W tej formie brawo, obaj Włosi będą wysoko. sto trzydzieści dwa metry. Dawid oczywiście lepszy. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Davide jest czwarty, Giovanni dwunasty. Davide co najmniej będzie siódmy. No teraz Rock Muscle. Pozostała najlepsza trójka pierwszej serii. Rock Muscle sto trzydzieści cztery i pół metra. Ale w już będzie gorzej. Rock Muscle tym razem sto trzydzieści metrów. Noty po dziewiętnaście i pół, ale dobry wynik oczywiście Słoweńca. Na razie jest dziewiąty. Pero piąty. Także dwóch Słoweńców na pewno w czołowej jedenaście skończy zawody. To też jest dobrym wynikiem w miarę możliwości. Chociaż ostatnio było lepiej. Bo byliśmy chyba czterech w siódemce. Clemens Aigner teraz. No też bez podium. Aigner sto trzydzieści jeden i pół metra, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół. Na podium oficjalnie Pius Paszkę i Mati Król Parkietu. A więc Paszkę, no, z nawiązką uratuje honor. I został Filip Aschenwald tylko. Czy wygra Aschenwald, czy jednak Pius Paszkę? Pytanie. Aschenwald sto trzydzieści sześć i pół metra w pierwszej serii. Teraz trafia niemal idealnie i będzie miejsce pierwsze? Tak jest. E, dobrze lądowanie wyszło, bo upadek wszystko wyjaśnił. sto trzydzieści cztery i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. No i to Aschenwald wygrywa zawody, chociaż przewaga nie będzie duża. O dwa punkty i jedną dziesiątą. O dwa punkty i jedną dziesiątą Aschenwald pokonuje Piusa Paszkę, trzeci Mati Król Parkietu. Na czwartym miejscu plasuje się Yuta Watase, piąty Davide Bresadola, jak widzimy potem Muminow z Peterem Prevcem, Yumo Harada ósmy, Jan Habdas dziewiąty, więc finalnie Habdas utrzyma miejsce w dziesiątce dzisiaj. W tym konkursie dziesiąty Clemens Aigner, tuż za dziesiątką Rock Muscle, potem Savoie, Stefan Hula, Konstantin Schmidt, Giovanni Bresadola piętnasty, szesnasty Granerud, potem Hamann, Shimizu, Domen Prevc dziewiętnasty, dwudziesty Maksimoczkin, Eriksen, Wang, Hore, Larinto, Jan Matura na miejscu dwudziestym piątym. Najlepszy zawodnik spośród tych, którzy nie ustali skoku. dwudziesty piąty Jan Matura, dwudzieste szóste miejsce za Wasiliewa, potem mamy Zografskiego, Sarah Tajner na miejscu dwudziestym ósmym, dwudziesty dziewiąty Kuba Wolny, trzydziesty Piotr Żyła, więc nasi mieli trochę szczęścia, że tutaj trzydzieści się zmieścili finalnie. Potem mamy Andersa Jakobsena, Matthew Soukupa, Marusiaka, Emę Klinec i Svena Hannawalda. Tak to wygląda. No dwu, ostatnia dwójka wyraźnie najsłabsza, no bo te ich skoki filmowe były zdecydowanie najgorsze w całej stawce. Oto klasyfikacja generalna po dzisiejszym konkursie. Zerkamy i podziwiamy. Liderem turnieju Kuba Wolny, ale drugi pozostał Clemens Leitner. Sara Tajner przez trochę słabszy występ serii finałowej awansowała w, w, w klasyfikacji, ale tylko na czwarte miejsce. Kuba Wolny miażdży konkurencję. Ponad dwieście punktów przewagi nad Clemensem Leitnerem. Trzeci Daniel Andre Tande. No bo pomyliłem się, ile miała Sara skoków zaliczonych. Ona miała zaliczone cztery skoki, a myślałem, że ona miała pięć skoków zaliczonych. Stąd tylko te czwarte miejsce Sary, by w przeciwnym razie byłaby na drugim miejscu. A Leitner mimo dzisiejszego niepowodzenia pozostał wysoko na drugim miejscu. Trzeci Daniel Andre Tande, potem Sara Tajner, Kamil Stoch na piątym miejscu, Bor Pawlowcic szósty, szósty Ryoyu Kobayashi, potem Matthew Soukup na miejscu ósmym, dziewiąty Anders Jakobsen, do dziesiątki wskoczył Haruki Shimizu dzięki dzisiejszemu występowi. Tuż za dziesiątką mamy dwóch Słoweńców, Jurij Tepeš i Cene Prevc. No Cene dzisiaj oczywiście jeden skok oddał, który potekł pod zaliczenie, stąd awansował. Stefan Huber trzynasty, Jacques Mogel czternasty, piętnasty, Domen Prevc, siedemnasty Peter Prevc. Pięciu Słoweńców yy, w drugiej dziesiątce, sześciu w siedemnastce. Więc mamy teraz powolutku przerzedzenie Słoweńców. Robi się coraz gęściej, jeśli chodzi o Słoweńców. Yumu Harada siedem, osiemnasty, szesnasty Pius Paszke, który dzisiaj zanotował podium. A dzisiejszy zwycięzca oczywiście no niżej sklasyfikowany. Co jest oczywiście zrozumiałe. Zobaczmy, gdzie ten nasz zwycięzca dzisiejszy. Filip Aschenwald dopiero pięćdziesiąty. Dawid Kubacki spadł na miejsce czterdzieste trzecie, wyprzedził, wyprzedził go Piotr Żyła dzisiaj. Punktujących mamy łącznie stu trzydziestu pięciu zawodników, jeżeli chodzi o tych sklasyfikowanych. Żeby być w najlepszej setce, trzeba było mieć już zaliczone dwa skoki. Czyli poziom rośnie, jak widzimy. Na czołową setkę nie wystarczy być choć raz w pierwszej serii konkursowej, wystarczy, bo już trzeba będzie mieć co najmniej dwa skoki zaliczone, żeby do tego grona wskoczyć. Żeby w ogóle mieć szansę wskoczyć do tego grona. O, w ten sposób bym powiedział. Także tak to wygląda. No pierwsze punkty Hannawalda. Oczywiście, no dla Emy Klinec to już nie były pierwsze punkty, więc ona trochę wyżej sklasyfikowana, bo ona na miejscu Rock Muscle osiemdziesiąty, a Ema Klinec siedemdziesiąty czwarty.
Bez punktów pozostaje trzydziestu jeden zawodników. Jutro kolejna okazja, jutro bez systemu K O, więc pewnie znowu czeka nas dużo ryzykantów, dużo niespodzianek. Także na pewno może być interesująco. Co ciekawe, do najlepszej ćwiartki awansował Muminow, jest dwudziesty czwarty, a ćwiartkę zamyka Andrew Urlaub. Do ćwiartki przeskoczył Konstantin Schmidt, jest nie Stefan Hula, między innymi. No ale blisko wypadnięcia z tej ćwiartki jest Alamomo przy swojej niepowodzenia. Wasedo Komsowa dwudziesty szósty, tu zdaniem David Ziegler, potem Chapuis, Takeuchi. Habdas, ale przeskoczył na trzydzieste drugie miejsce po dzisiejszym wyniku w czołówce. To jest jego drugi konkurs, w którym miał dwa skoki punktowane. No i jeśli taki jeszcze jeden występ zanotuje, no to na pewno będzie w najlepszej ćwiartce sklasyfikowany. I wtedy tak naprawdę sprawa będzie otwarta w jego przypadku. Lindvik dogoniony przez Graneruda po dzisiejszym występie. Mówiliśmy o tym, że Lindvik zastępuje Graneruda, no to doczekaliśmy się sytuacji, kiedy są razem sklasyfikowani na tym samym miejscu, trzydziestym piątym. No to pięćset pięć i pół punktu. Bardzo fajna nota, same piątki praktycznie. Swoją drogą. Także tak wygląda klasyfikacja pokrótce. Nasi zawodnicy z różnym szczęściem. Blisko nasi skoczkowie Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Olek Zniszczoł, Klemens Murańka. No, porozbijani Słoweńcy, bo część się przebiła do czołowej ćwiartki, część wyraźnie z niej oczywiście się od troszkę oddaliła. No bo Tilen Bartol trzydziesty ósmy, Słoweniec czterdziesty ósmy. Daleko też trochę Robert Kranjec, czy Lovro Kos, Rok Justin. Także mamy plusy, mamy minusy oczywiście, jak zawsze. Jutro kolejne emocje, także do zobaczenia za chwilę. Czeka nas maraton skoków, edycja marcowa. Do zobaczenia. Psst.